Dzień dobry kochani, dzisiaj przychodzę do Was z pomysłem na kompot. Przepyszny, aromatyczny i mega słodziutki kompocik. Przygotujecie go dosłownie w pięć minut. Na garnek pięciolitrowy użyłam czterech dużych jabłek, które pokroiłam w mniejsze kawałki. Do jabłek dodałam piętnaście sztuk śliwki. Następnie dorzuciłam mrożone czereśnie bez pestek, całe opakowanie. Kupiłam je w sklepie Intermarché. Obrałam jedną całą pomarańczę ze skóry porządnie. Pokroiłam na mniejsze kawałki i dorzuciłam również do naszego kompotu. Nie zapomnijcie też dorzucić kilku goździków. Dolałam sto mililitrów syropu malinowego i około czterech łyżek cukru. Całość zalałam wodą do przykrycia pełnego owoców. Gotowałam około piętnastu do dwudziestu minut na małym ogniu. Następnie wyłączyłam nasz kompocik, przecedziłam i zobaczcie, jaki ma piękny kolorek i uwierzcie mi, smakuje wyśmienicie. Mam nadzieję, że ten kompot starczy dla nas na dwa dni, ale nie liczę na to. Ugotujcie sobie taki kompocik, zawsze jest to super alternatywa na chłodniejsze popołudnia, także na jesień super sprawa. Polecam Wam serdecznie. Jeżeli nie obserwujecie jeszcze tego profilu, to zróbcie to teraz. Zostawcie miły komentarz, jak ugotujecie kompocik i będzie Wam smakował, będzie mi bardzo miło. Życzę Wam smacznego i dobrego dzionka. Pozdrawiam.